Cześć! Grzegorz z tej strony i witam Cię serdecznie w kolejnym nagraniu wideo z serii Jak wykorzystywać internet do skutecznej nauki języka angielskiego. Dzisiaj opowiem Ci o rewelacyjnym internetowym słowniku języka angielskiego Diki, z którego już za chwilę będziesz mógł korzystać zupełnie za darmo. Ten multimedialny słownik jest według mnie obecnie najlepszym słownikiem języka angielskiego dostępnym w internecie i jestem przekonany, że po obejrzeniu tego nagrania wideo i wypróbowaniu go samemu odstawisz swój tradycyjny słownik, z którego dotąd korzystałeś, na półkę i po prostu pozwolisz mu się zakurzyć. Słownik Diki, o którym chciałem Ci dzisiaj opowiedzieć, posiada bardzo wiele zalet, bo nie tylko zawiera w sobie na chwilę obecną około 150 tysięcy haseł, ale również znajdziesz w nim profesjonalne nagrania wymowy, ponad 17 tysięcy przykładowych zdań z konkretnym zastosowaniem danego słówka, jak również ponad 18 tysięcy obrazków, które pomogą Tobie jeszcze lepiej zobrazować szukane słowa. Dlatego obejrzyj to nagranie wideo do końca, a poznasz jego wszystkie zalety i możliwości. Dodatkowo również w tym nagraniu wideo pokażę Ci sposób na to, jak korzystając właśnie z tego słownika skutecznie uczyć się słówek języka angielskiego. Ponieważ słownik Diki jest zintegrowany z portalem do nauki języka angielskiego eTutor, dlatego pokażę Ci, jak w wygodny sposób dodawać wyszukiwane w słowniku słówka do algorytmu powtórek i uczyć się ich, wykorzystując bardzo skuteczną metodę eTutor. Ok, w takim razie zaczynajmy. Tak jak już wspomniałem, słownik Diki znajdziesz na stronie portalu do nauki języka angielskiego, dlatego przejdźmy już na stronę serwisu. Ty, aby się tam znaleźć, kliknij najwygodniej na link, który znajduje się pod tym nagraniem wideo, ewentualnie w pasku adresu swojej przeglądarki wpisz następujący adres. I kiedy już znajdziesz się na stronie portalu, zaloguj się na własne konto w tym serwisie. Jeżeli jeszcze nie masz zarejestrowanego konta w tym serwisie, to szczerze polecam Ci zrobić to właśnie teraz, korzystając tutaj z linku, który znajduje się pod panelem logowania. Po pierwsze dlatego, że rejestracja jest zupełnie darmowa, a po drugie konto w tym serwisie będzie Ci potrzebne, aby przy okazji korzystania ze słownika Diki w bardzo ciekawy sposób uczyć się nowych słówek. Zresztą o tym szczegółowo opowiem Ci troszkę później. Kiedy już zalogujesz się na swoje konto, tak jak ja zresztą to zrobiłem w tym momencie, korzystając ze swojego konta testowego, i kiedy klikniesz na zakładkę Słownik, otrzymasz stronę, na której możesz już korzystać z słownika Diki. Tutaj w formularzu wystarczy teraz już wpisać jakiekolwiek szukane słówko, czy to w języku polskim, czy to w języku angielskim, i klikając Enter otrzymujemy już wyniki wyszukiwania dla danego słowa. Pierwszą taką zaletą tego słownika jest funkcja autouzupełniania. Widzisz, wystarczy wpisać kilka pierwszych liter, aby system zaproponował nam jakieś słówko, które szukamy.
Kolejną zaletą, jak może słyszałeś, było fakt, że po wpisaniu danego słówka i po wyszukaniu jego, lektor automatycznie przeczytał to słówko w języku angielskim. W ten sposób możemy ćwiczyć jego prawidłową wymowę. Jak widzisz tutaj poniżej w wynikach, znaczenia tego słowa zostały pogrupowane w zależności na części mowy. Na początku również zawsze jest pokazywane znaczenie, które jest najczęściej stosowane, dlatego te najważniejsze znaczenia pokazują się właśnie na początku. Jak widzisz tutaj, masz możliwość odsłuchania sobie wymowy tego słówka, klikając na głośniku.
House.
Tak jak już wspomniałem, jest ponad 18 tysięcy obrazków, które obrazują dane słówko, aby lepiej go móc zapamiętać. Dodatkowo masz tutaj oczywiście podane znaczenie słówka w języku polskim, jak również podane zdania, które zawierają w sobie właśnie dane szukane słowo. Każde z tych zdań masz oczywiście tutaj przetłumaczone, jak również możesz odsłuchać jego prawidłowej wymowy.
This isn't my house. She went into the house. We'll meet at your house.
Kolejną ciekawą funkcją tego słownika jest tutaj zakładka Pokaż zdania z internetu. Kiedy to klikniemy, rozwiną nam się znalezione przez system zdania w internecie, które zawierają dane słówko, więc dodatkowo możemy uczyć się czytając zdania z zastosowanym tym słówkiem właśnie w internecie. Po prawej stronie tutaj również znajdziesz powiązane zwroty, idiomy i tłumaczenia, które są spokrewnione z słówkiem, które właśnie wyszukiwaliśmy. Możesz znaleźć tutaj kilka różnych przykładów zastosowania tego słówka, ich idiomy lub ewentualne powiązane zwroty. Wpiszmy sobie jakiś kolejny wyraz, niech to będzie słowo ptak. Lektor przeczytał nam prawidłową wymowę tego słowa i jak widzisz, otrzymujemy tutaj znaczenie tego słówka w języku angielskim oraz zdanie z jego przykładowym zastosowaniem.
Dog.
I teraz metoda, o której wspomniałem na początku. Chciałem Ci pokazać, w jaki sposób uczyć się wyszukiwanych słówek właśnie przy pomocy tego słownika. Dlatego polecam Ci założyć konto właśnie w serwisie eTutor i korzystać z tego słownika poprzez właśnie tą stronę, dlatego że jak widzisz, każdy z tych wyrażeń posiada obok siebie taki zielony plusik. I teraz, jeżeli wyszukujesz jakieś dane słówko, to możesz się go w bardzo wygodny sposób uczyć. Wystarczy kliknąć na plusik tutaj, powiedzmy przy znaczeniu pies i to słówko dodało nam się tutaj do algorytmu powtórek serwisu eTutor. Powiedzmy w tym momencie wpiszmy sobie kolejne słowo i dodamy sobie słówko ptak również do powtórek oraz na przykład jeszcze wybierając sobie tutaj z powiązanych zwrotu idiomów śpiewający ptak.
I w tym momencie te słowa, jak widzisz, wylądowało tutaj w naszym systemie powtórek i możemy uczyć się je w bardzo wygodny sposób, podając tutaj ich znaczenie. Jak uczyć się przy pomocy portalu eTutor, to będę pokazywał w kolejnym nagraniu wideo. Jest to bardzo fajna i skuteczna metoda do nauki nowych słówek. Ja jednak wrócę jeszcze do słownika. Jak widzisz, masz tutaj pokazane ostatnie wyszukiwane przez Ciebie frazy. I kolejną bardzo fajnym zastosowaniem tego słownika jest, tak jak już wspomniałem, integracja właśnie z portalem eTutor. Powiedzmy w tym momencie wejdźmy sobie na przykładową lekcję, która jest dostępna bez opłacenia pełnego dostępu i z której możesz się uczyć. Weźmy tutaj powiedzmy jakąś pierwszą z brzegu lekcję i ten słownik Diki jest zintegrowany z portalem eTutor w ten sposób, że wystarczy kliknąć na jakimkolwiek słówku, które występuje na tej stronie dwa razy i to słówko w tym momencie otwiera nam się właśnie bezpośrednio w słowniku.
Little.
Jak widzisz, klikając na tym plusiku możesz dodawać do systemu powtórek każde tutaj znalezione słowo, ewentualnie również całe wyrażenie. I tak naprawdę na którymkolwiek klikniesz słówku w portalu eTutor, czy to będzie słówko polskie, czy to będzie słówko angielskie, to będziesz miał możliwość sprawdzenia jego znaczenia w słowniku Diki. W tym momencie ja kliknąłem na słówko uzupełnij, jak widzisz, słownik takiego słowa nie znalazł, aczkolwiek tutaj jest kolejna bardzo fajna funkcja, która sugeruje nam, jakiego słówka szukaliśmy. Kliknijmy sobie w tym momencie uzupełnij w bezokoliczniku, czyli uzupełnić.
Complete.
I już otrzymujemy znaczenie tego słówka w słowniku Diki i ten słówko oczywiście również możemy sobie
Complete.
odsłuchać, możemy zobaczyć sobie całe zdanie z zastosowaniem tego słówka i ewentualnie również dodać to słówko do powtórek. Jak widzisz, jest to bardzo ciekawa właściwość portalu eTutor w połączeniu ze słownikiem Diki. Gdzie znaleźć te słówka, które dodaliśmy do powtórek? Znajdziesz je w zakładce słówka. I kiedy przejdziesz sobie na zakładkę Moje słówka, znajdziesz moje słówka angielskie. W tym momencie ja dodałem 8 elementów. Możesz te słówka dodane tutaj sobie podglądnąć. Jak widzisz, wyglądają one w ten sposób. To są wszystkie słówka, które dodałem ze słownika Diki do powtórek. Masz tutaj możliwość, korzystając z tego portalu, stworzyć jedną taką grupę słówek. Gdybyś miał tutaj opłacony pełny dostęp, pełny abonament, to takich grup słówek możesz sobie tutaj stworzyć dużo, dużo więcej i pogrupować, powiedzmy, dodane słówka w zależności od kategorii, które będą dla Ciebie najwygodniejsze.
Ok, podsumowując, według mnie do niewątpliwych zalet słownika Diki należą prosta obsługa, szybkość wyszukiwania w nim haseł, jego multimedialność, zawarte w nim funkcje autouzupełniania i sugestii pisowni, bogata, na bieżąco aktualizowana baza ponad 150 tysięcy haseł, możliwość odsłuchiwania prawidłowej wymowy danego słowa lub całego zdania, duża liczba obrazków oraz zdań, które zawierają przykłady zastosowania danego słowa, darmowy dostęp i możliwość korzystania ze słownika 24 godziny na dobę. Oraz kolejną bardzo dużą dla mnie zaletą jest możliwość nauki angielskich słówek przez internet dzięki integracji słownika z portalem do nauki angielskiego eTutor. Wszystko to sprawia, że słownik ten został uznany za najlepszy serwis edukacyjny roku 2010 i przez wielu użytkowników, którzy z niego korzystają, w tym również przeze mnie, jest on uznawany za obecnie najlepszy dostępny na rynku słownik języka angielskiego. Dlatego szczerze polecam Ci wypróbowanie tego słownika, bo jest on naprawdę rewelacyjnym multimedialnym narzędziem nie tylko do szybkiego sprawdzania znaczenia słówek języka angielskiego, ale również do nauki tych słówek właśnie przez internet. Dlatego najlepiej przetestuj go samemu właśnie teraz, logując się na swoje konto w portalu eTutor, a ja gwarantuję Ci, że będziesz z niego naprawdę zadowolony. To tyle w takim razie w tym nagraniu wideo. Ja pozdrawiam Cię serdecznie i życzę Ci dalszych postępów w Twojej nauce języka angielskiego.